Cześć, mam na imię Norbert. Witajcie w mojej piwnicy. Dziś pokażę Wam, jak za sto złotych zbudować prawdziwy drewniany stół, a jak wytrzymacie do końca, to będą wyniki losowania pierwszej i nowy konkurs na drugą wkrętarkę. Będzie świetny film. Chodźcie, zapraszam.
Zaczęło się podwójnie nietypowo. Po pierwsze, stół robiłem dla kogoś. Po drugie, za darmożkę. Innymi słowy, efekt końcowy musiał być jednocześnie trwały, choć odrobinę ładniejszy od diabła, no i przede wszystkim tani. Dlatego też cały stół postanowiłem zrobić z sześciu dwumetrowych kantówek, które akurat były na promocji w Castoramie. Do tego dorzuciłem kilka darmowych desek z palet i osiem małych kątowników. Wkrętów i farb nie liczę, bo użyłem tylko tych, które już miałem w piwnicy. Deski z palet przepuściłem przez grubościówkę, a potem dociąłem na pile stołowej do szerokości ośmiu centymetrów. Natomiast kantówki, no cóż, w pierwszym kroku bez obcyndalania się wszystkie przeciąłem na pół. Następnie zabrałem się za nogi. Żeby je choć trochę odelżyć, głównie wizualnie, zmontowałem na szybko coś, co pozwoliło mi dociąć na pile stołowej zwężenia nóg. Dzięki nim będą wyglądały na smuklejsze. Może nie jak u sarenki, ale już nie jak u niedźwiedzia. Po nogach przyszedł czas na blat. Najpierw dokładnie obejrzałem pocięte kantówki, a potem ułożyłem najlepszą moim zdaniem kombinację. Tak ułożony blat kleiłem w dwóch partiach po trzy kantówki. Na metodę łączenia wybrałem klej do drewna i ściski. Żadnych wpustów, ani choćby kołków. Co <laughs> bardziej nerwowi z Was mogą teraz zatrzymać film i od razu napisać w komentarzach, że tak się nie robi, że to się rozpadnie, skandal, obraza majestatu. A ja myślę, że jeśli klejony bok kantówki masz dziewięć centymetrów wysokości i pół metra długości, to nie będzie tragedii. Jak już połówki blatu przeschły przez noc, to skleiłem je w jedną całość. Podobnie jak w przypadku mojego blatu roboczego, tak i tu kleiłem bez ścisków. Żeby blat jeszcze bardziej wydłużyć, to na każdym z krótkich końców przykleiłem po jeszcze jednej kantówce. Znów bez kołków i to mimo tego, że kleiłem z końcem włókien. Oj, stolarze osiwieją, a internety oszaleją. A ja i tak trzymam się tego, że blat się nie rozpadnie. Kiedy miałem już cały blat sklejony, to oskrobałem go z pozostałości kleju, a szpachlą wypełniłem ubytki i nierówności.
Ważnym krokiem było wyfrezowanie od spodu kawałka blatu. Cel był taki sam jak w przypadku zwężania nóg, czyli optycznie odchudzenie grubych kantówek. Przy okazji na własnej skórze przekonałem się, jak trwały jest tani frez z łożyskiem. Otóż łożysko rozpadło się przy frezowaniu już drugiej krawędzi. Nie bez przyczyny jedne frezy kosztują za sztukę tyle, ile inne sprzedawane w zestawach po trzydzieści. Na koniec przeszlifowałem porządnie cały blat ze wszystkich stron, oczywiście najbardziej przykładając się do jego wierzchu, a jak to miałem za sobą, to dociąłem jeszcze deski z palet na długość tak, żeby mieściły się między nogami stołu pod blatem. Wreszcie przyszedł czas malowania. Oj, i to był długi czas. Nogi i deski pod blat pokryłem dwoma warstwami białej farby. Natomiast sam blat najpierw dwoma warstwami lakierobejcy, a potem jeszcze jedną warstwą lakieru do schodów. Co jak co, ale tego lakieru nic nie ruszy. Kiedy farby i lakiery już wyschły, zabrałem się za montaż. I choć wcześniej w głowie ułożyłem sobie ten proces bardzo dokładnie, to jak przyszło co do czego, to byłem trochę jak dziecko we mgle. Koniec końców zrobiłem to wszystko może nie tak jak należy, ale się udało. Najpierw nawierciłem w deskach otwory kieszeniowe. Następnie ułożyłem wszystko na blacie na sucho i zacząłem od przykręcania metalowych kątowników, które połączą blat z nogami. Po kątownikach przykręciłem do blatu cztery deski, a dopiero w ostatnim kroku połączyłem nogi z blatem za pomocą kleju i wcześniej przykręconych kątowników. I tyle. Pozostało już tylko postawić stół na nogach i trzymać kciuki, żeby nigdy nie były powyłamywane. Nogi, nie kciuki. Mogłem teraz spakować graty w cywilizowanej, siedzącej pozycji, no i nacieszyć się widokiem gotowego stołu. Wiem, że pańskie oko konia tuczy i że był to mój pierwszy stół, ale powiem Wam, że jestem autentycznie miło zaskoczony i zadowolony z efektu końcowego. Jasne, kilka rzeczy znalazłoby się do poprawienia, jednak biorąc pod uwagę fakt, że do wyboru mamy albo używkę z O L X-a, albo taki stół, to ja nie mam wątpliwości, co bym wziął.
Niestety stół jest już u swojego nowego właściciela, więc mam dla Was tylko zdjęcia. Po zakończeniu tego projektu nasunęły mi się trzy wnioski. Pierwszy wniosek jest taki, że warto się dobrze przygotować i sprawdzić chociażby, jak wysoki powinien być standardowy stół. Mój wyszedł odrobinę za wysoki, docinanie stółk na już zmontowanym stole jest trochę kłopotliwe. Drugi wniosek, jaki mnie naszedł, jest taki, że trzeba się przyłożyć porządnie do montażu, do budowy blatu. Ważne, żeby był naprawdę płaski, naprawdę prosty, to decyduje o tym, jak ładnie stół wygląda.
Trzeci wniosek jest taki, że nie taki diabeł straszny, jak go malują. Nawet z niewielkim doświadczeniem, takim jak moje, w pracach w drewnie, jesteście w stanie zbudować coś, co wygląda jak stół, działa jak stół, innymi słowy, jest stołem. Wytrzymaliście do końca, no to teraz wyniki konkursu. Losowanie pierwszej wkrętarki wygrywa Sebastian Bramski. Sebastian, gratuluję, skontaktuj się ze mną, ja się skontaktuję z Tobą. Wkrętarkę wyślę Ci jak najszybciej. Ale to nie koniec. Jest jeszcze druga, taka sama. Zasady konkursu się nie zmieniają. Udostępnijcie ten film o stole na fejsie. Link wklejcie pod filmem tutaj na YouTubie. Ważne, żebyście byli subskrybentem mojego kanału. Trzymam kciuki, powodzenia w losowaniu w drugim konkursie. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!